Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie tylko żyć. Chcę Cię, Jezu, kochać wiernie, dzieckiem Twoim zawsze być. Serce moje weź, niech Twój śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź. Serce moje weź, niech Twój śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi. Dlatego ośmielamy się mówić:
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo, Potęga.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Ciało i krew.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
O Jezu w hostii białej, ukryty pośród nas, dobrocią serca swego zdobyłeś serca w nas. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Tyś Zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Tyś Zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Ogromem miłości skruszyłeś serca lód. Krwią swoją przenajświętszą obmyłeś serca brud. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Tyś Zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Pragnienie mojej duszy, bądź zawsze, Panie mój. Niech zbliża mnie ku Tobie codzienny życia znój. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Tyś Zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Pozostań z nami, Jezu, umacniaj dobro w nas. My żyć pragniemy z Tobą, Twym dzieckiem każdy z nas. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Tyś Zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam.
Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tyle krąć bądź pochwalon Jezu ma miłości. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie.
Panie Jezu, przyszedłeś do nas, tak jak kiedyś do apostołów. Przyszedłeś pod postacią chleba i wina i jesteś z nami tak blisko, jak nigdy dotąd.
Kochamy Cię, Panie Jezu, z całego serca. Wiemy, że przez dar Komunii Świętej jeszcze mocniej będziemy trwać w przyjaźni z Tobą. Pozostań w naszych sercach już na zawsze. Napełniaj je pokojem i miłością. Niech Twój pokój i miłość zakróluje na całym świecie. Kochamy Cię, Panie Jezu, i pragniemy wyrazić naszą wdzięczność słowami pieśni.
Dona la pace, dona la pace ai nostri cuori, oh Signore. Dona la pace, dona la pace ai nostri cuori, oh Signore. Resta qui insieme a noi, resta qui insieme a noi e la pace regnerà. Dona l'amore, dona l'amore ai nostri cuori, oh Signore. Dona l'amore, dona l'amore ai nostri cuori, oh Signore. Resta qui insieme a noi, resta qui insieme a noi e l'amore regnerà.
Panie Jezu, napełnij nasze serca Twoim pokojem.
Panie Jezu, napełnij nasze serca Twoją miłością.
Niech Twoja łaska zakróluje na całym świecie.
Niech Twoja miłość przemieni oblicze ziemi, tej ziemi.
Bądź uwielbiony, Panie, nasz Zbawicielu i Królu. Dona la pace, dona la pace al mondo intero, oh Signore, dona la pace, dona la pace al mondo intero, oh Signore. Resta qui insieme a noi, resta qui insieme a noi e la pace regnerà. Dona l'amore, dona l'amore al mondo intero, oh Signore, dona l'amore, dona l'amore al mondo intero, oh Signore. Resta qui insieme a noi, resta qui insieme a noi e l'amore regnerà.
Kochany księże proboszczu, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam Pana Jezusa w Komunii Świętej. Cieszymy się, że w tym niezwykłym dla nas dniu jesteś z nami. Dziękujemy za Twoją troskę o nas, za serce i ojcowską dobroć, którą okazałeś, czuwając nad naszymi przygotowywaniami do pierwszej Komunii Świętej, za spotkania z rodzicami, za dar modlitwy różańcowej, którą podjęliśmy w Żywym Różańcu. Serdecznie Ci dziękujemy i proszę, czuwaj dalej nad naszą wiarą, a Tobie, czcigodny księże prałacie, niech stokrotnie Pan Bóg wynagrodzi. Bóg zapłać.
Serdecznie dziękujemy. Serdecznie dziękujemy wszystkim kapłanom za to, że byliście przy nas przez cały rok. Prowadziliście nas do Jezusa, głosiliście Słowo Boże, a w sakramencie pokuty otworzyliście nasze serca dla Pana Jezusa. W szczególności dziękujemy księdzu Wojciechowi za to, że prowadził dla nas mszy święte i piękne homilie. Bóg zapłać.
Kochani rodzice, jaki to wielki skarb i łaska mieć wiarę i znać Boga, Stwórcę nieba, kochać Chrystusa i Matkę Jego i wiedzieć, jak na ziemi żyć trzeba.
O, jaka to piękna i święta chwila, ile uczucia i radości, gdy po raz pierwszy w sercu dziecka sam Pan Jezus zagościł.
Tobie, kochana mamusiu, zawdzięczam życie i wiarę świętą. Tyś pierwsza mi o Bogu szepnęła i wpajałaś mi miłość ku Niemu niepojętą.
Tobie, kochany tatusiu, któryś mi tłumaczył, pouczał i radził, pilnował, by odmówiony był pacierz, brał za rękę i do kościoła prowadził.
Niech dobry Bóg wam, kochani rodzice, wynagrodzi i wspiera łaską w każdej potrzebie, w życiu wiecznym i kiedyś szczęściem w niebie.
Za bukiet zbawczych kwiatów. Całym sercem, jak umiemy, pani Agnieszce i siostrze Janinie dziś serdecznie dziękujemy za trud, za pracę, za poświęcenie, za dobre słowo, za pomoc w potrzebie. Niech was wynagrodzi Pan Jezus w niebie.
W tym radosnym dla nas dniu dzielimy się naszym szczęściem z tymi, których kochamy i pragniemy szczególnie podziękować dyrekcji, nauczycielom, wychowawcom i wszystkim, którzy trudzą się nad naszym wychowaniem, za to, że uczycie nas jak żyć, jak być uczciwym, sprawiedliwym i dobrym człowiekiem. Za waszą cierpliwość, ofiarność i dobroć szczerze dziękujemy.